Integracja z nowym profilem DNA. Inicjacja.
Alcatraz to wszystko, co mogę zrobić. Więcej nie dam rady. W tobie cała nadzieja. Ostatnia szansa Goulda. Ostatnia szansa dla wszystkich. Jestem już trupem. Mój czas się skończył. Jestem skażony, ale ty możesz to wszystko skończyć. Musisz. Witaj w przyszłości, synu. Witaj na wojnie. No tak, ostatnie życzenie. To tak łatwo mnie nie wypuści. Symbioza. Trzeba przerwać połączenie. Dałem ci kombinezon. Dałem ci swoje życie. Obiecaj mi. Znajdź Goulda. To najważniejsza sprawa. Ty jesteś naszą nadzieją. Mówili na mnie prorok. Zapamiętaj.
Znajdź i obroń Nathana Goulda. Wyłam kłódkę.
Błękitny 7. Znaleźliśmy świeże ciało na plaży. Chyba jest wśród nich. Więc są zamieszani. Udzielcie im pierwszej pomocy i sprawdźcie, co wiedzą. Lockhart chce jak najszybciej dorwać tego kutasa. Prorok? Tu Gould. Słyszysz mnie? Prorok? Prorok, posłuchaj. Nie wiem, czy mnie słyszysz, ale idą po ciebie. Musisz odnaleźć tych Marines.
Przejęcie systemu.
Systemy włączone.
Wykryto zagrożenie. Wizjer taktyczny zapewnia lepszą świadomość pola bitwy.
Możesz przy jego pomocy skanować w poszukiwaniu broni, sprzętu i opcji taktycznych.
Funkcja zbliżenia pozwala ci obserwować wrogów z bezpiecznej odległości.
Słuchaj, prorok. W centrum aż roi się od ludzi z Cell. Szukają cię. Wysyłam ci moje współrzędne. Musisz się tu jakoś dostać.
Przejdź przez obóz.
Kto tam jest? Widzę ruch. Kontakt! Główny cel!
Przejęcie systemu.
Co to było?
Wskaźnik ukrycia pokazuje poziom czujności wroga. Włączono maskowanie. Maskowanie zapewnia tymczasową niewidzialność i pozwala uniknąć wrogów lub przedostać się na ich tyły. Poruszanie się w trybie maskowania szybko wyczerpuje energię.
Chcę wiedzieć jedno. Dlaczego Lockhart tak napalił się na tego gościa w kombinezonie? Jakbyśmy nie mieli innych spraw na głowie, co?
Włączono maskowanie.
Stary, ten kombinezon to chodzące zakażenie. Gdy prorok lata po całym mieście w tym ubranku, wszędzie rozsiewa wirusy. Kurwa mać, może to właśnie on zapoczątkował całą epidemię.
Nie wiesz, to jakaś sprawa osobista. Z tego co słyszałem, Lockhart miał bratanka w tym programie nanokombinezonu.
Włączono maskowanie.
Coś poszło nie tak. Mówią, że ten prorok oszalał, rozwalił cały oddział ludzi w kombinezonach, a bratanek Lockharta był jednym z nich. Prorok rozłożył.
Cholera, dostał!
Włączono maskowanie.
A!
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
Prorok, słuchaj. Jestem na zewnątrz centrum ewakuacyjnego. Musisz się tu dostać. Nie wiem, jak długo wytrzymam.
Wyjdź z zamku przez dach. Włączono maskowanie. Idź na północ przez obóz.
Pilnie potrzebuję pomocy! Widzę go!
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
No dalej. Zrozumiałem.
Oznaczenie klasyfikacji. Włączono marszrut nawigacyjny.
No dalej, naprzód! Szukać dalej. Musi gdzieś tam być. Zgubiłem go. Przyjąłem. Szukać dalej. Sprawdźcie okolice. Cel zniknął.
Włączono maskowanie.
Przyjąłem. Wykluczyć to. Sprawdźcie okolice. U mnie czysto. Prorok, tu jest pełno gości z Cell. Muszę spadać. Spotkamy się w laboratorium. Pośpiesz się!
Po usłyszeniu alarmu należy zachować spokój.
Włączono maskowanie.
Zostaną Państwo zabrani na natychmiastowe leczenie.
No i po kwarantannie, biedne dranie. Ta, Imat nie miał żadnych szans. Widziałeś te zwłoki? Całe roztopione i w ogóle.
Włączono maskowanie.
Jezus Maria.
Zbliż się do wrogów niepostrzeżenie, aby zlikwidować ich po cichu.
Jak zabezpieczony jest wasz dom przed trzęsieniem ziemi? Pewnie myślicie, po co się nad tym zastanawiać, skoro nie mieszkam w Kalifornii.
Włączono maskowanie.
Mylicie się. W ciągu ostatnich 3 lat potwierdzono statystycznie zwiększoną aktywność sejsmiczną w całych Stanach Zjednoczonych.
Włączono maskowanie.
Nawet
Włączono maskowanie.
Ponowny start systemu. Wstępne oczyszczanie. Wstępne oczyszczanie zakończone. Blokada magnetyczna wyłączona. Uwaga! Wykryto skażenie. Rozpoczęto automatyczne wyłączanie systemu.
Wyważ drzwi bezpieczeństwa.
Słuchaj, coś niedobrego stało się z łączem kombinezonu. Wszystko nagle padło. Chyba znowu działa, ale lepiej przyjdź tu szybko. Wszystko się rozlatuje. Wszędzie pełno skażonych. A Cell urządza polowanie. Do tego zaczynają się tam pojawiać cepidy. Słuchaj, trzymaj się tuneli metra, tam jest bezpieczniej niż na ulicach. Mam tylko nadzieję, że sprowadziłeś tych Marines.
Znajdź wejście do metra. Przejęcie systemu. Pełny pancerz. Pancerz zmienia zewnętrzną powierzchnię nanokombinezonu i zwiększa wytrzymałość użytkownika w walce. Tryb pancerza wymaga energii kombinezonu. Zwiększa prawdopodobieństwo przeżycia eksplozji.
To prorok! Rozwalić go! Główny cel! Jeden z naszych został!
Dostępne opcje taktyczne.
Dobra. Pal. Dobra. Pal to. Kryć się! Ciężki opór.
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
Widzę cel!
Włączono maskowanie.
Kurwa, po prostu gdzieś znikł. Strzelają! Zgubiłem cel.
Włączono maskowanie. Włączono maskowanie.
Wyłączam maskowanie.
Włączono maskowanie.
Prorok, może metro nie było jednak takim dobrym pomysłem. Odbieram tuziny odczytów cieplnych. Są tuż pod tobą. Uważaj, jak chodzisz.
Kurwa! Weź ten mnie patrz! Weź to pierdol!
Nie wierzcie w te bzdury, którymi karmią was media. W mieście dzieje się coś dziwnego.
Jeden z naszych dostał!
Włączono maskowanie.
To gniazdo! Spadaj stamtąd, prorok!
Znajdź inną trasę.
Kontakt dobry! To terroryści, mówię ci! Jakiś afrykański szajs. Ebola czy coś w tym stylu. Rozpylają to z samolotu. Patrz na mnie! Patrz, co zrobili!
Przechwycono transmisję wroga.
Mówi dowódca Lockhart do całego personelu CEL. Pomimo prób dokonywanych przy użyciu wszelkich środków medycznych nie udało nam się znaleźć skutecznego leku. Ewakuacja nie wchodzi już w grę. W całym mieście obowiązuje rozkaz strzelania bez ostrzeżenia, jeżeli tylko występuje jakiekolwiek podejrzenie infekcji. Ponadto użytkownik nanokombinezonu Prorok został uznany za aktywne zagrożenie biologiczne. Prorok ma zostać zastrzelony na miejscu.
Uwaga! Zagrożenie ze strony obcych.